Dzień dobry, witajcie w dzisiejszym Słowie na dobry dzień. Dzisiaj chciałbym razem z Wami rozważyć Psalm 7, trzy pierwsze wersety. Oczywiście zachęcam do przeczytania całego psalmu. I w tych pierwszych trzech wersetach dowiadujemy się bardzo wiele rzeczy dotyczących postawy Dawida. Jest to skarga Dawida, którą wyśpiewał przed Panem, dla Pana, oskarżony przez Beniamitę Kusza. Nie wiemy, kim był Beniamita Kusza, Boże Słowo nam o nim za dużo nie mówi, ale w dalszej części tego psalmu, w drugim i trzecim wersecie, Dawid śpiewał Bogu tak: Panie mój Boże, Ty jesteś dla mnie schronieniem, wybaw mnie i ocal przed każdym mym dręczycielem, by mnie czasem któryś nie rozszarpał jak lew, ten, gdy dopadnie, ratunku nie ma. Widzimy tutaj postawę Dawida, który śpiewa Bogu, wyznaje Bogu, że tylko w Nim jest jego schronienie, że tylko w Nim jest ratunek, że jego sytuacja jest beznadziejna i tylko Bóg może go uchronić od tej sytuacji, w której się znalazł. I podobnie jest w naszym życiu. Kiedy stajemy w obliczu różnego rodzaju pokus, prób, musimy zdać sobie sprawę, że tylko Bóg może nas z tego wyrwać, że tylko Bóg może nas z tego uratować, że tylko On jest naszym schronieniem. Bo kiedy nas dopadnie dręczyciel, kiedy nas dopadnie pokusa, kiedy nas dopadnie zły, to rozszarpie nas jak lew, mówi Dawid. Ten, gdy dopadnie ratunku, nie ma. A więc widzimy, że jedyne nasze schronienie jako ludzi wierzących jest w Panu. I tak jak Dawid, chciałbym was zachęcić do tego, żebyśmy każdego dnia wołali o poranku do Pana: Panie Boże mój, Ty jesteś dla mnie schronieniem. Cokolwiek ten dzień przyniesie, cokolwiek się wydarzy, to Ty jesteś moim schronieniem. Radości w Panu. Pozdrawiam. Do zobaczenia jutro, jeżeli Pan Bóg pozwoli.